Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam samochody ZiŁ-130 MMZ-555. Jest to drugi numer z serii Kultowe ciężarówki z epoki PRL-u wydawnictwa deagostini. Jest to bardzo ładny model radzieckiej ciężarówki w niebiesko-białym kolorze. Bardzo klasyczny kolor ciężarówki, która pojawiała się właśnie w nim na polskich ulicach i budowach. Tak się ten samochód prezentuje ze lewej strony, z prawej, tył i przód. Srebrne plastikowe wycieraczki, srebrne logo na masce, przezroczyste światła z widocznymi bolcami. To jest dość normalne w starszych wypustach z serii gazetowych. Tak samo jak plastikowe grube wycieraczki. Dość grube pręty lusterek. To też jest typowe właśnie dla serii gazetowych. Modele gablotkowe mają delikatniejsze lusterka i wycieraczki. Bardzo ładnie zrobiona głębia grilla. Haczyki na zderzaku. Wnętrze wygląda mi na czarne. Ruchomy kiper. Czerwone, przezroczyste tylne światła. Tak wygląda siłownik wywrotki. Bardzo ładne czarne koła. Tak model wygląda od spodu. Zaznaczono na srebrny wydech. Metalowa rama. Tablica po prostu namalowana na fragmencie ramy.
Koło zapasowe. Jeśli podobał się Wam ten odcinek i chcecie zobaczyć więcej, to zapraszam do polajkowania, zasubskrybowania i wyczekiwania, aż pojawi się kolejny odcinek. Do zobaczenia. Pa, pa.